Siemanko widzowie z MMA Piwnicy, jest ze mną jeden z głównych bohaterów ostatniej gali KSW, Robert Ruchała. Cześć Robert.
Siemano, witam wszystkich, witam Ciebie.
No i jakbyś podsumował to, co tak może ogólnie na początku, to co wydarzyło się w sobotę w Nowym Sączu?
No co, powiem tak, widowisko piękne, niezapomniane do końca życia, na pewno wyjście moje, wszystko zajebiście, tylko finał nie ten, nie? <laughs>
Dobra, to może tak. Jak się czujesz, Robert, z pierwszą zawodową porażką na swoim koncie? Jak tą porażkę znosisz? Czy jest łatwo, czy jest ciężko? Jak to masz poukładane w głowie na dzień dzisiejszy?
No to tak, no wiesz, jakby wiedziałem, że kiedyś nadejdzie ten moment, że przegram. Aczkolwiek łudziłem się, że może akurat będę jak Khabib i nigdy nie przegram, ale no wydarzyła się ta sytuacja i co, no biorę to na klatę, tak, no wiesz, tego dnia po prostu Salahdine był lepszy, no nie mam sobie po prostu nic do zarzucenia, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, zrobiłem w przygotowaniach wszystko, nie odpuściłem nic, co mogłem odpuścić, a były też takie momenty, że mogłem odpuścić, powiedzieć, że kurde, dobra, już regeneruję się, coś, nie wiem, coś bolało, a ja i tak szedłem na te treningi, robiłem wszystko, co mogłem, dodatkowo w walce dałem z siebie wszystko i wiesz, i ta przegrana po prostu jest taka, że no wiem, mam z tyłu głowy, że naprawdę zrobiłem wszystko, no nie, mogłem, żeby tą walkę wygrać. No i na początku, wiesz, no szło nawet dobrze, no nie, dopiero później w tych późniejszych rundach troszeczkę Salahdine zaczął przejmować kontrolę, no i w efekcie, no na koniec już znokautował mnie kopnięciem, no. Jak sobie z tym radzę? Wiesz, no najgorszy był pierwszy dzień, kiedy, wiesz, wstajesz rano, pasa nie ma, rozwalona morda, noga boli, ręka boli, nie mogę się położyć na prawym boku, dodatkowo wchodzisz na telefon, wszyscy piszą, że wrócisz silniejszy, wszędzie twoja morda na mediach społecznościowych, jak dostajesz pierdol. <laughs> I co? No i ja sobie tylko i wyłącznie tłumaczę tak, że to jest wszystko po to, żebym ja mógł stać się mocniejszy, tak? Po prostu jestem zdania, że wszystko jestem w stanie przetrwać i wszystko jestem w stanie przejść, tylko po to, żeby wrócić, odrodzić się jak Feniks i po prostu walczyć dalej o swoje marzenia, tak? No nie kończy się moja przygoda na tej przegranej i tyle, no. Wiem, że są ludzie, którzy mi kibicują, wiem, że są ludzie, którzy bardzo się cieszą, że przegrałem w końcu i chcą po prostu jeszcze bardziej dowalić, ale że ja słucham siebie, wiem, że to jest po coś, wszystko jest tak naprawdę ułożone, zapisane i tak po prostu musiało być.
To może chronologicznie, Robert, w ogóle zacznijmy od twojego wyjścia właśnie do tej walki i tego, co się działo w ogóle w Nowym Sączu tego dnia. No bo trzeba przyznać, że <laughs> no działo się sporo, nie? I chyba obrazki, które obiegły Polskę, no ten Nowy Sącz ma dużą szansę wpisać się w kanon tych 12 gal KSW rocznie i jedna może odbywać się w Nowym Sączu. Co o tym myślisz? Bo i twoje wyjście, i Szkaradka, Szkaradek Party znowu, <laughs> także no, co mam więcej powiedzieć? Super się to ogląda.
Z tego, co dochodziły mnie słuchy, no to nawet na transmisji Viaplay robiło to ogromne wrażenie, ale jednak jestem zdania, że nic nie przebije tego, po prostu, żeby być tam na żywo i to widzieć, co tam się działo. Ludzie skandowali moje imię, byli jakby, wiesz, w ogóle samo to dziękuję KSW za to, że zrobili mi taką niespodziankę, ponieważ ja nie wiedziałem od początku, że ja będę wchodził z moją publicznością, nie wiedziałem, że tam będę stał w środku moich kibiców i będę czekał, aż zapowie mnie Waldemar Kasta do walki. Wyobraź sobie, że wiesz, wchodzę na halę i dowiaduję się takich rzeczy, no nie? No to wiesz, kiedy jestem po rozgrzewce i nastaje ten moment, kiedy mówi do mnie właśnie prowadzący, że słuchaj, idziemy tutaj, tutaj i stoisz przy kibicach i czekamy, nie? To wiesz, <laughs> no kurwa, nie da się tego opisać, gościu, naprawdę nie da się tego opisać. Idę tam, już wszyscy zauważyli, że idę i że idę z tym pasem. Znaczy Filip Wojański trzyma pas, ale szedłem. Wszyscy dookoła już, wiesz, wrzawa taka i ustawili mnie na samym środku po prostu tej dziczy. I Waldemar Kasta, wiesz, jakby Viaplay powiedział Robert Ruchała, ale na hali nie było tego słychać. Na hali było słychać tylko Robert, a potem już tego Ruchała nie było słychać, ponieważ to Ruchała powiedzieli kibice, którzy tam byli. I to było tak się, gościu, niosło, tak to się niosło, że no to było po prostu niesamowite, kiedy ty stoisz po prostu, wiesz, ze swoimi trenerami, ja się rozgrzewam, kamera, a obok no po prostu ludzie, no ochroniarze nie byli w stanie ich odepchnąć, oni odpychali tych ochroniarzy, wiesz, chcieli, każdy mi chciał dotknąć, każdy chciał mi przyjść pionę, każdy chciał mi dać energię. No coś po prostu niesamowitego, nigdy jeszcze w życiu czegoś takiego nie przeżyłem i podejrzewam, że długo się to nie powtórzy, zapamiętam do końca życia, nawet te zdjęcia, które są, to one nie oddają tego, co tam się działo, no po prostu aż ciary mam, jak o tym myślę, jak wstaję rano, jak sobie po prostu to wszystko przypominam, no trzeba było tam być i wiesz, i każdy z telefonem, każdy z latarką, każdy po prostu kurwa zdziera gardło, no niesamowite i wiesz, do wyjścia do klatki zrobiło ogromną robotę, naładowałem się strasznie energią, strasznie, naprawdę czułem, że jestem w stanie przenieść góry i no i co, no w pierwszej rundzie no nawet dawałem radę, no udało mi się nawet gdzieś tam trafić Saladina i go znokdownować na ziemię, ale Troszeczkę niepotrzebnie poszedłem w zapasy, mogłem po prostu to iść stójkowo i go gdzieś tam nawet próbować może jakimś cepem znowu trafić, czy nawet dobić po prostu po tym knockdownie gdzieś, nawet kopnąć nogą, kolanem, no ale wiesz, wtedy jakby ja byłem pewny, że te zapasy mam lepsze, no, jakby inaczej, technicznie czułem, że naprawdę byłem wysoko, tylko fizycznie jakby nie mogłem tego dokończyć. Jakbym wiedział o tym, to na pewno w pierwszej rundzie nie poszedłbym po zapasy, a zostałbym przy stójce, no ale wtedy nie wiedziałem, no i dopiero po tym knockdownie się dowiedziałem, kiedy poszedłem w pas i zacząłem się ściskać, no.
Jakie w ogóle miałeś pierwsze takie wrażenie w momencie, w którym zaczęła się walka i już się starliście z Saladinem? Taka twoja pierwsza myśl na zasadzie, czy to było, o kurde, spokojnie dam sobie z nim radę, czy raczej, kurde, może być ciężko, rzeczywiście jest, kurde, kotem. Jaka była taka twoja pierwsza myśl?
Nie, to żadnej myśli nie było. Byłem naprawdę przekonany, że uniosę to i uniosę wszystko, co jestem w stanie po prostu w tej walce zrobić i co on zrobi. Zacząłem się przekonywać, że jest coraz ciężej, ale to dopiero w trzeciej rundzie, kiedy wiesz co, już tak muszę, kurwa, szkoda, że nie oglądałem teraz tej walki, bo tak nie pamiętam. Oglądałem w ogóle tę walkę 7 razy i wiesz, wróciłem w ogóle do domu po tej gali, wiesz, tam byłem na tym afterze i w ogóle, no wiadomo, gadałem z ludźmi, ale jak wróciłem do domu, no to pierwsze co, no to odpaliłem tą walkę i 4 razy ją oglądałem, no nie, i nie mogłem spać, no spałem 2 godziny, wstałem rano, już tak jak mówię, patrzę, nie ma pasa, no i znowu analiza. Ogólnie ja zacząłem analizować walkę już na schodkach, kiedy schodziłem, no nie, to już mówię do Filipa, ale w czym on jest lepszy, w czym on jest lepszy, dlaczego wiesz, tak się stało, dlaczego tak to wszystko wyglądało, wiesz, już analiza, nie, a Filip spokojnie, będzie na to czas, nie, a ja już, wiesz, zły analiza, no nie mogłem się z tym pogodzić, ale ta pierwsza myśl, ona naprawdę była taką myślą, że mogę to wszystko udźwignąć. I mówię, pierwsza runda była bardzo dobra, okopywanie nogi, zaskakiwanie go tymi backfistami, trafienie właśnie, widzisz, po obaleniu poszedłem od razu z sierpem i on nie zauważył tego sierpa i go trafiłem i spadł, no. Wszystko było naprawdę super, no nie? Dopiero w tych późniejszych minutach walki to się po prostu zaczęło iść na moją niekorzyść.
Czemu tak zaczęło się dziać, myślisz?
Wiesz co, ja myślę, że Salahdine też zobaczył, że ta jego wytrzymałość mięśniowa i ta siła po prostu tak, I mi się wydaje, że po prostu zrobił się coraz pewniejszy, tak? Wiesz, jakby mogłem zostać w stójce, trochę poszedłem z nim zapasy, zacząłem się ściskać. I też czułem, że po prostu ściskając się z nim, czułem trochę podobny styl do mojego, jakby nie chcę zdradzać, co czułem i w jakich aspektach właśnie zapaśniczych co robił, ale naprawdę pamiętam tą myśl w środku klatki, kiedy sobie myślę, kurde, no nie? On robi to samo, co ja. On robi naprawdę to samo, co ja, no nie? Nie chcę mówić co, ale wtedy się przekonałem, że no, myśli, naprawdę myśli, wiesz, i wiesz, jest na wysokim poziomie, no nie? Ja też czuję, że jestem na wysokim poziomie, tylko tutaj po prostu nie byłem w stanie po prostu podołać na pewno fizycznie, no. Fizycznie był mega, wiesz, jakby to też było, że był mega bardzo duży i to mu pomagało w walce, no nie?
Knockout może przejdźmy, bo to było kopnięcie, soccer kick można powiedzieć, na wątrobę. No chyba, bo widziałem gdzieś twoją wypowiedź, że powiedziałeś na gorąco, że nawet nie byłeś przekonany, że można oddać takie uderzenie, tak? Dobrze kojarzę?
No, coś takiego powiedziałem, no wiesz, to też emocje i w ogóle, ale no wiesz, jak ja sobie to w ogóle przypominam, to w mojej głowie było coś takiego, że ja pamiętam, że właśnie byłem już na ziemi, on gdzieś tam próbował mnie trafiać właśnie rękami w głowę i w końcu złapał moje nogi i kopnął, no nie, no i po prostu poczułem od razu takie wyłączenie, jakby wiesz, chciałem go ręką, ale już od razu wiedziałem, że jest bardzo ciężko, przypięło mnie i no i już czułem, że to będzie raczej koniec, no. Ale naprawdę wierzyłem do samego końca, naprawdę do końca tej czwartej rundy, chociaż już trochę się nazbierałem, że no mogę jeszcze wyjść do piątej i jeszcze coś tam zrobić i jeszcze może akurat go gdzieś trafić. Naprawdę ta wiara w to zwycięstwo była przeogromna i ci kibice, no wiesz, ja tam nie przyszedłem przegrać, ja tam nie przyszedłem tak o wyjść sobie i zawalczyć. Ja tam naprawdę przyszedłem po wygraną, no, mówię, Stany, wyjazdy, wszystko mnie umocniło i dało naprawdę takie przekonanie w głowie, że jestem na niego gotowy. No niestety nie poszło po mojej myśli, no i tyle. No. Zbieram porażkę na klatę i wjeżdżam normalnie 3 razy lepszy. No jest naprawdę mega motywacja. Już chciałbym wrócić na trening, wszyscy mnie hamują. Na razie muszę jechać do Turcji, odpocząć. Aczkolwiek wiesz, ja już to sobie wyobrażam tak, że to ja już wiem, jaki będzie odpoczynek, nie? Już będę tylko myślał o treningach i o tym, żeby wrócić, no nie? I wiesz, zaznałem tej porażki i naprawdę mam teraz mega motywację, żeby się odbić.
Gdzieś tam masz w głowie wizję waszej ponownej walki kiedyś w przyszłości?
Wiesz co, no jak będzie taka okazja i przede wszystkim przyjdzie moment na to, że Salahdine będzie jeszcze w kategorii 66, ułoży się to tak, że załóżmy, nie wiem, na przykład wygram 2-3 pojedynki i będzie znowu walka o pas, no to po prostu będę się bił, no wiesz. Na pewno inaczej się pokażę i na pewno poprawię te aspekty, których brakowało mi w tej walce.
A co myślisz, że zrobi teraz Salahdine? Bo gdzieś teraz znowu się przewija po raz kolejny temat jego trzeciego pasa w ogóle już i walki z Adrianem Bartosińskim. Czy ty to widzisz, czy nie? No bo Adrian to już jest naprawdę kawał chłopa. Sporo zbija tego 7-7. Czy w ogóle sądzisz, że tak?
No wiesz co, no przede wszystkim wydaje mi się, że no wiesz, no jak chce, no to niech walczy, no wiesz, no zasłużył na to, żeby jednak mógł sobie dyktować warunki, no. Ale jeśli miałbym patrzeć, no to kategoria 7 7 to jest w ogóle całkowicie inna różnica niż kategoria lekka, a piórkowa, no to 4 kilo, a 7 kilo to jest w ogóle co innego, no Bartosicki podejrzewam, że na co dzień waży około 100 kg, no to wiesz, 100 kg a 80, no to 20 kilo różnicy. Podejrzewam, że w dzień walki Bartos pewnie waży ponad 9 dych, więc no tutaj jednak, wiesz, naprawdę jest bardzo dobry i trzeba mu to oddać i szacunek do niego, ale no tu jednak ta siła i fizyka wagi 77, no to jest raczej nie do przeskoczenia na ten moment, chyba że będzie chciał zejść do kategorii 61, bo też takie domysły były, że może akurat wyjdzie do Wikłacza, na przykład Parnasse, czy tam do Przybysza, no nie? Ale to też, no słuchaj, na pewno musiałby sobie odciąć nogę, ale jeśli
No, dokładnie.
zdecydowałby się na to, żeby zejść do kategorii 61, na pewno by to trwało może nawet i rok, żeby, wiesz, tego mięśnia trochę zrzucić. I myślę, że wiesz, też wszystko jest możliwe. Jeśli bardzo chce, to ja myślę, że jest w stanie i do tego zbić, nie?
Robert, bo też taka drobna uwaga ode mnie, bo już miałem to powiedzieć wcześniej przy pytaniu, ale zmieniliśmy temat na coś, bo ty cały czas podchodzisz do tego, że jakbyś kogoś zawiódł, nie? Swoją walką. W sensie mam wrażenie, że bierzesz za dużo na siebie w takiej kategorii, że no kurde, tam byłeś u siebie, byli twoi kibice, oni dali radę zrobić atmosferę, ty nie, natomiast to wcale nie jest tak, że ty nie, bo to była naprawdę dobra, mocna, widowiskowa walka. Walczyłeś z gościem, który no, jest jednym z najlepszych zawodników w historii KSW, już teraz można to powiedzieć. I nie wiem, czemu masz takie odczucie właśnie, że kurde dałeś ciała. Nie powinieneś tak mieć chyba to i ja ci to powiem, mam nadzieję, że kibice w komentarzach również to stwierdzą, bo to naprawdę była sroga waleczka, więc tu jakby nie masz żadnego powodu, wiesz, do smucenia się, czy do jakiejś ujmy na honorze, bo tego nie ma, no po prostu, tak jak ci mówiłem jeszcze przed nagraniem, no ktoś musi wygrać, że ktoś musiał przegrać, ale to była naprawdę, naprawdę dobra, solidna bitka, więc no bo taki smutny jesteś, nie? Cały czas.
To jest, znaczy nie, już się z tym pogodziłem, też mam bardzo, bardzo, bardzo dobrych znajomych, przyjaciół, którzy codziennie się ze mną widzą i wiedzą, jak pomagać, jak mnie i też dziewczyna i rodzice, wiesz, wszyscy naprawdę pomagają mi w tym wszystkim, żebym to udźwignął i to, i wiesz, już jest całkowicie inaczej niż w pierwszy dzień, co nie, jakby, no wiesz, to po prostu się muszę z tym zmierzyć, ale to jest bardziej, nie że smutny, ale jakby, no ja nigdy nie lubiłem przegrywać, wiesz, od zawsze, jak grałem w piłkę nożną, potem jeździłem na desce, wiesz, no po prostu przegrana, wiadomo, uczyła mnie i w ogóle, ale no nie lubiłem przegrywać i też to jest takie ciężkie dla mnie, żeby po prostu przyznać, że ktoś był po prostu ode mnie lepszy, no nie, o, w ten sposób, w ten deseń, że wiesz, no na początku rzeczywiście na gorąco miałem takie poczucie, że zawiodłem kibiców, ale potem oswoiłem się z tym, że jakby no kibice do mnie też pisali w ogóle i też rzeczywiście stwierdziłem się w tym, że nie zawiodłem ich i że dałem im bardzo dobre widowisko. Bardziej tak teraz myślę w głowie, że wiesz, nie lubię przegrywać i na pewno muszę wrócić zmotywowany bardziej. Już jestem zmotywowany, już chcę wracać, naprawdę. No, motywacja jest nieziemska. I też czuję, że mam wsparcie. Napisał sam do mnie Mariusz Pudzianowski, Joasia Jędrzejczyk, czy nawet Tomi Romanowski. Wiesz, fajnie, fajnie, że mam wsparcie w tylu zawodników, no jakby tyle zawodników do mnie pisze, czy zawodniczek, i to też jest fajne. Doceniam to.
Słuchaj Robert, to zróbmy tak, leć do tej Turcji, odpoczywaj tam, nie myśl o MMA, spędź sobie miło ten czas. No i co? I kurczę, jak wrócisz, to no, masz tutaj robotę do zrobienia, więc będziemy czekać i obserwować, co tam dalej. No, także co, nie zawracam ci dłużej głowy, słuchaj, regeneruj się, odpoczywaj. Dziękuję za poświęcony czas na ten wywiad i co, do zobaczenia, nie?
Tak jest. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim, którzy kibicowali przed telewizorami i na żywo. No, zrobiliście coś niesamowitego, naprawdę, no, jakby i KSW, i ja, i wszyscy, którzy tam byli, zapamiętają to do końca życia. Na pewno będą chcieli wracać. Fajnie, że KSW przyjechało do Sącza, że daliśmy taki popis i to są piękne chwile, na które naprawdę bardzo warto czekać. I co? No i widzimy się niebawem. Mam nadzieję, że jeszcze zawalczymy w Sączu, to właśnie w walce wieczoru i będzie podobnie. O, i będzie podobnie. Dziękuję jeszcze raz wszystkim. Pozdrawiam serdecznie i wracam silniejszy.
Tego ci tylko życzę, Robson, także co, dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Do zobaczenia.